Dzień dobry Państwu. Moim Państwa gościem dzisiaj jest Konrad Kazaniecki. Witam.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
Kazaniecki to nie jest zbieżność nazwisk. Przed laty był taki radny miejski w Radzie Miejskiej.
Oczywiście, Kazimierz Kazaniecki jest moim ojcem. Mieszkamy w małej miejscowości pod Gołdapią, miejscowość Górne. Tam działamy dość mocno społecznie. Tata przez wiele lat był sołtysem i wieloletnim radnym.
To on zaszczepił w panu taką lokalną politykę i samorządność?
Tak, no tą lokalną politykę, ale głównie samorządność właśnie tata zaszczepił, pomógł mi się troszeczkę też odnaleźć w tym świecie. No i za pomocą jego ogromnego wsparcia dążę do tak naprawdę lepszej przyszłości naszego miasta.
I to on pana przekonał, żeby wystartować w tych wyborach na burmistrza Gołdapi?
Tak naprawdę do tego przekonałem się sam i to wieloletnie doświadczenie, które w swojej dość długiej, a niektórzy powiedzą krótkiej karierze zawodowej budowałem, przekonało mnie do tego, że możemy inaczej działać, inaczej funkcjonować jako społeczność lokalna. No i te bodźce były powodem do tego, żeby spróbować i wystartować na stanowisko burmistrza Gołdapi.
Jest pan chyba najmłodszym kandydatem, najmłodszą osobą, która zadeklarowała start w wyborach o stanowisko burmistrza Gołdapi. Ile pan ma lat?
Mam 30 lat, urodziłem się w 1993 roku w Gołdapi, jestem osobą pochodzącą stąd, no i budującą swoje doświadczenie w wielu miejscach, no bo przez okres swojej kariery życiowej udało mi się zrealizować wiele ciekawych działań i zadań.
No i tutaj może się pojawić pytanie, myślę, od mieszkańców, szczególnie którzy pana nie znają, jakie to doświadczenie już pan ma, bo jednak 30 lat to jeszcze jest ciągle młody wiek.
To tak, już podczas studiów na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie na Wydziale Nauk Ekonomicznych rozpocząłem swoją przygodę zawodową. Na samym początku jako asystent wojewody warmińsko-mazurskiego. Następnie prowadziłem biuro poselskie poseł Urszuli Pasławskiej i tam już dokładnie mogłem nauczyć się współpracy z samorządem, z rządem, ale także takiej bieżącej, skrupulatnej pracy, ponieważ to pani poseł Urszula Pasławska nauczyła mnie tego etosu pracy. Pokazała mi, jak należy wykonywać pracę i jak należy działać ku dobru mieszkańców i tak naprawdę obywateli.
Czy to oznacza, że jest pan związany z PSL-em?
Tak, oczywiście współpracuję z panią poseł Pasławską, ale w wyborach samorządowych, jak państwo niebawem zobaczą, będę reprezentował niezależną grupę, która będzie nazywała się Przyszłość Gołdapi i tą przyszłość będziemy chcieli budować przy wsparciu wielu osób i wielu tak naprawdę ugrupowań politycznych, ponieważ w samorządzie nie ma być polityki. Samorządowiec, czy to działacz samorządowy, ma działać z każdym, żeby przynieść efekt dla miasta i rozwoju tego terenu.
Jest pan członkiem PSL-u?
Jestem. Tutaj tak naprawdę działam i współpracuję z panią poseł Pasławską, ale także z innymi politykami. Też w wyborach samorządowych, mogę już to oficjalnie powiedzieć, będę startował wsparciem Platformy Obywatelskiej, czy też inaczej Koalicji Obywatelskiej.
Przejdźmy może już do takich konkretów gołdapskich. Pytanie, które zadaję chyba wszystkim kandydatom na burmistrza, dotyczy zakładu przyrodoleczniczego. Ma pan pomysł, jak rozwiązać problem zakładu przyrodoleczniczego?
Tak naprawdę w głowie mojej, ale także w głowie mieszkańców, ponieważ staram się przeprowadzać jak najwięcej konsultacji społecznych w zakresie spraw dotykających mieszkańców, jest wiele pomysłów. No ale takim pierwszym pomysłem jest przeprowadzenie audytu, dojście do kompletnej dokumentacji związanej z zakładem przyrodoleczniczym i wtedy myślę, że ta kwestia bardzo mocno też się sama wyjaśni, ponieważ no, słyszymy głosy, że znajduje się też wiele dokumentacji nieudostępnionej i na samym początku chciałbym wspólnie z ekspertami przeanalizować tą dokumentację i określić kierunek działania. Wiemy też, że gmina już pozyskała jakąś pulę środków na tą inwestycję. Jest to dostępne i widoczne w budżecie, ale naszym zdaniem ta kwota też nie będzie wystarczająca, patrząc na wcześniejsze przetargi, które się odbywały i dotyczyły tak naprawdę sfery zakładu przyrodoleczniczego. Też wiele lat w swoim doświadczeniu zawodowym pracowałem przy zamówieniach publicznych, przy przetargach, wspierałem samorządy terytorialne pod względem systemowym, ale także proceduralnym, szkoliłem samorządowców z zakresu zamówień publicznych, a więc no tutaj też stoi przed nami wielkie wyzwanie, żeby ten przetarg dobrze ogłosić, no i spełnić wymagania, które będą postawione przez instytucję, która dała nam dotację na tą inwestycję.
Czy wystarczy nam czasu, bo z tego co wiem, to tak mniej więcej do połowy roku mamy czas na realizację. Tam czasami mówi się, że do końca być może tego roku. To jest krótki okres na przetarg, na dokończenie, na uruchomienie. Wystarczy tego czasu, jak pan myśli?
Czasu będzie mało, ale będziemy dążyć do tego, żeby ten czas spróbować wydłużyć. Tutaj też kilka takich możliwości jest, ponieważ słyszymy o tym, że projekt ten może być zaklasyfikowany do konkretnej kategorii projektów i wtedy ta dotacja może zostać też, można powiedzieć, w pewnym stopniu nierozliczona, a więc no tutaj tak naprawdę wszystko zależy od współpracy i od tego, w jakim kierunku pójdzie bieżący samorząd. Też te sprawy na co dzień się tam dzieją i o wielu kwestiach my jako zadeklarowani kandydaci na stanowisko burmistrza nie mamy wiedzy, a więc no tutaj też ta wiedza dopiero w przyszłości będzie dostępna i będzie analizowana. Pod każdym zakresem będzie nam zależało na tym, żeby inwestycja By przyniosła wymierną korzyść dla mieszkańców, a należy na to zwrócić uwagę, że na dzień dzisiejszy ona w pryzmacie przyszłych lat będzie przynosiła nam i generowała ogromne koszty, które samorząd będzie musiał ponieść, ponieważ na przykład w założeniu projektu wpisaliśmy konkretną liczbę personelu, który ma być zatrudniony w tym obiekcie. A więc tą liczbę personelu, żeby mieć punkty w projekcie, będziemy musieli przez pewien okres czasu utrzymać. Kolejne koszta, na przykład przeglądy niecek, które są tam dostępne, no tą infrastrukturę też trzeba konserwować, przeglądać, a więc ten obiekt też będzie na pewno generował wielomilionowe koszta, a więc też wyzwaniem przyszłego burmistrza będzie znalezienie złotego środka i znalezienie rozwiązania, żeby te koszta były jak najniższe, no i założenia projektu były spełnione.
No właśnie teraz pytanie, czy iść w te koszta, czy może rozwiązaniem jest jednak powiedzieć stop, zwrócić dotację, to są też duże miliony, ale zwrócić tą dotację, spróbować może sprzedać budynek i jakby nie wchodzić w te koszty. Jak pan uważa, czy warto rozważać też tą alternatywę?
Uważam, że należy rozważyć wszystkie możliwe alternatywy i wybrać najkorzystniejszą dla mieszkańców Gołdapi, bo tak naprawdę tą sytuację trzeba wyjaśnić w tym roku, tu i teraz. Mieszkańcy nie mogą czekać na tą odpowiedź latami, a więc no, te rozwiązanie na pewno trzeba wypracować do czerwca, więc no, ogromne wyzwanie przed przyszłym burmistrzem. No i też obiecuję Państwu, że postaram się to jak najlepiej rozwiązać, jeżeli uzyskam Państwa poparcie.
Zmieńmy temat. Podstawowa opieka zdrowotna. Lekarze tutaj w naszej gminie coraz bardziej zbliżają się do wieku emerytalnego. No i w niedalekiej przyszłości mogą przejść już na zasłużoną emeryturę i nie będziemy mieli lekarzy do podstawowej opieki zdrowotnej. Czy ma pan pomysł, jak można by było rozwiązać ten problem?
Tutaj tak naprawdę powinniśmy dążyć do rozwoju tej podstawowej opieki zdrowotnej, czyli ściągnięcia lekarzy do Gołdapi. Uważam też, że przyszły burmistrz będzie miał na tyle instrumentów, żeby umożliwić ściągnięcie tych lekarzy, na przykład poprzez na czas pracy w Gołdapi zagwarantowanie jakiegoś mieszkania, czy też przydzielenie działki na warunkach preferencyjnych, jeżeli lekarz zdeklaruje się pracować i rozwijać no tak naprawdę zdrowie na terenie naszego miasta, a też na to należy zwrócić uwagę, tak jak już tutaj pan redaktor podkreślił, że zdrowie jest taką podstawową wartością. Każdy z nas nie chciałby o godzinie 5 stać w kolejce pod przychodnią, a więc no to też jest ogromne wyzwanie przyszłego burmistrza i na ten temat należy też rozmawiać i poruszać te kwestie.
Ściągnięcie lekarza, powiedzmy, że jest realne, tylko ten lekarz musi mieć pacjentów, żeby mieć jakiś przychód.
Odbicie, że tak nazwę, tak w cudzysłowie, pacjentów od obecnych lekarzy na pewno jest zadaniem bardzo trudnym. Myśli pan, że jest w ogóle realnym, że taki lekarz, którego nawet gmina by dała radę pozyskać, da radę w jakiejś perspektywie kilku miesięcy zdobyć na przykład 1000 pacjentów?
To tutaj tak naprawdę chciałbym powiedzieć jedno ważne słowo. Najważniejsza jest współpraca. Jeżeli będziemy próbowali współpracować z obecnie pracującymi lekarzami, uważam, że jesteśmy w stanie znaleźć rozsądne rozwiązanie i przy ich wsparciu zaopiekować ten problem.
Tylko pamiętam, jak kilka lat temu była jedna z komisji Rady Miejskiej i wówczas pan Sztabiński powiedział, że nim jako spółce nie zależy na nowych lekarzach, bo każdy nowy lekarz to jest kolejna osoba do podziału zysku i oni wolą jednak zostać jakby w swoim gronie, więc czy będzie ta współpraca możliwa w ogóle?
Myślę, że będzie możliwa współpraca, tylko będzie trzeba tak naprawdę usiąść do, można powiedzieć, że okrągłego stołu i porozmawiać troszeczkę na ten temat. Jeżeli z ich strony nie będzie chęci współpracy, to też będzie zadaniem przyszłego włodarza i jego współpracowników znalezienie rozwiązania, żeby tego lekarza ściągnąć i tak naprawdę zapewnić jemu podstawową liczbę pacjentów, których mógłby on obsługiwać w przyszłości, bo wiemy, że na kontrakcie Narodowego Funduszu Zdrowia lekarz właśnie ma płaconą pewną kwotę za pacjenta, ale też myślę, że mieszkańcy będą skłonni do przejścia do innych lekarzy, żeby też zagwarantować tą pracę kolejnym osobom.
Czy uważa pan, że gmina Gołdap powinna dotować Goldmedikę, a może w ogóle przejąć jakąś część udziału?
Uważam, że nie tylko gmina Gołdap powinna dotować spółkę GoldMedica, czyli nasz gołdapski szpital, ale wszystkie gminy wchodzące w skład powiatu gołdapskiego i będę dążył do tego, żeby w kolejnych budżetach pojawiała się ta kwota na dotację lub też można powiedzieć, że dotacja, a po części przejęcie udziałów spółki GoldMedica. Tutaj tak naprawdę scenariuszy jest sporo, ale będę dążył do tego, żeby gmina Gołdap współpracowała z powiatem gołdapskim, żeby ta współpraca była rozwijana nie tylko, można powiedzieć, że na polu szpitala gołdapskiego, ale też w innych zakresach i w innych dziedzinach.
Takim polem do współpracy, chociaż to może trudno nazwać współpracą, ale takim polem do współpracy między powiatem a gminą są też drogi. Powiat bardzo chętnie oddałby część dróg dla gminy, tych, które nie spełniają żadnych wymogów dróg powiatowych, bo łączą gdzieś tam dwie części wioski albo jakąś jedną wieś z drugą wsią, no, nie łączą powiatów. Czy byłby pan gotów przejąć drogi powiatowe na stan gminy?
Tutaj tak naprawdę na tym polu też chciałbym dojść do pewnego konsensusu, czyli do zakresu współpracy, w szczególności przy zimowym utrzymaniu dróg. Może nie przejmować, ale wspólnie Tak naprawdę je utrzymywać. Jeżeli będą to drogi powiązane w pewien sposób, to też nie widzę takiej sytuacji, żeby pułk powiatowy jechał 5 km, odśnieżał pewien odcinek drogi, przejeżdżał odcinek gminny 2-kilometrowy i tak naprawdę każdy zajmował się tylko swoją częścią. A więc tutaj też no, chciałbym, żeby gmina Gołdap współpracowała z powiatem gołdapskim na tym polu i z zarządem dróg powiatowych w Gołdapi, a formę współpracy myślę, że przy dobrych warunkach uda się wypracować.
Ale mówi pan właśnie współpraca, czyli nie planuje pan przejąć dróg powiatowych, tych, które nie spełniają warunków dróg powiatowych, na mienie gminne.
Szczerze
No bo w niektórych miejscowościach już to zostało uczynione, jak dobrze pamiętam, chyba w Węgorzewie też sporo poprostowano tego typu sytuacji. Kiedyś w powiecie też słyszałem, że w wielu innych miejscowościach, no u nas do tej pory było to nierealne.
no to tutaj tak naprawdę szczerze bym powiedział, że usiadłbym do stołu i rozmawiał, rozważył wszystkie kwestie i jeżeli byłoby to rozsądne rozwiązanie, to czemu nie?
Jest pan mieszkańcem wsi, a na wsiach rolnicy mają problem ze zwierzętami, które są pod ochroną. Wilki, bobry, to nie jest kompetencja burmistrza, ale rolnicy na pewno się, tak jak i teraz, zwracają do włodarzy. W przyszłości, gdyby pan został burmistrzem, będą też się zwracać z tym do pana. Czy ma pan jakiś pomysł na rozwiązanie problemu, które stwarzają właśnie problemy dla rolników, zwierząt, które są pod ochroną?
No tutaj trzeba zwrócić uwagę na aspekt systemowy. W zeszłym tygodniu prowadziłem już jakieś pierwsze rozmowy na temat tej sytuacji z wiceministrem środowiska, panem Miłoszem Motyką. I tutaj tak naprawdę wspólnie będziemy starali się znaleźć jakieś rozwiązanie dla tych terenów, ale także dla całych terenów Polski, bo ta sytuacja nagminnie się powtarza nie tylko na terenie powiatu gołdapskiego, a więc jest to też problem globalny.
Gdyby to od pana zależało, zdjąłby pan ochronę wilka i ochronę bobra?
Może nie zdejmowałbym ochrony wilka i bobra, ale na pewno w pewnym zakresie niwelowałbym tą populację, jeżeli ona by wykraczała ponad stan i zagrażała zdrowiu i życiu człowieka, bo te sytuacje się coraz częściej zdarzają.
No ale mówi pan, niwelował, jeśli byłoby za dużo, czyli zmniejszał tą populację. W tej chwili mamy już dwa głosy. Część mówi, że wilka mamy za dużo, druga część mówi, że jego jest nadal mało. Część mówi, że bobrów mamy w sam raz, część mówi, że zdecydowanie za dużo. Tutaj myślę, że będzie ciężko znaleźć tak jakby...
To tylko dla tych osób zadałbym jedno pytanie. Ile wilków czy też bobrów każdy z nas widział na przykład 10 lat temu? A kto z nas widział w ostatnim czasie wilka biegnącego przez drogę powiatową, przez drogę gminną lub przechodzącego od razu za gospodarstwem? Mieszkam na terenach wiejskich i widzę ten proces, że tych wilków jest coraz więcej. I to są watachy, które szukają pożywienia. Trzy domy dalej od mojego domu te zwierzęta zagryzły psa.
A więc no tutaj ta sytuacja z zagrożeniem wilków jest coraz większa. No i musimy coś wszyscy wspólnie zrobić w tym zakresie, w szczególności pod względem systemowym, ze względu na to, że ta populacja cały czas rośnie i cały czas się rozwija.
Przejdźmy do pana komitetu wyborczego. Ujawni pan parę nazwisk osób, które będą startowały z pana list do Rady Miejskiej? No bo musi pan wystawić kandydatów, przynajmniej w 8 okręgach.
Tak, muszę wystawić co najmniej 8 kandydatów. No ta lista cały czas jest budowana. Można powiedzieć, że w tej minimalnej ilości została już zbudowana.
Czyli jakieś nazwisko już może paść.
Nazwisk może bym nie zdradzał, bo chciałbym, żeby to były takie niespodzianki i tak naprawdę ważne informacje dla Państwa, ale mogę zdradzić nazwę komitetu wyborczego, ponieważ komitet wyborczy będzie nazywał się Przyszłość Gołdapi. Będziemy dążyć do lepszej przyszłości dla mieszkańców, turystów, ale także inwestorów.
W tym komitecie znajdą się osoby, na listach znajdą się osoby z doświadczeniem już samorządowym, czy też ma pan zapisanych takich totalnych debiutantów, którzy jeszcze dotychczas żadnej styczności z samorządem nie mieli?
Lista będzie połączeniem kilku światów, a więc będą osoby z dużym doświadczeniem samorządowym, będą osoby z dużym doświadczeniem publicznym, a więc tutaj tak naprawdę staramy się znaleźć najlepsze rozwiązanie, żeby to Państwo też mieli możliwość wyboru wśród kandydatów.
Od lat jest pan też wolontariuszem. Właściwie odkąd pamiętam. Czy to też ma wpływ na to, jak pan postrzega ludzi, jak pan postrzega różne problemy, ma wpływ na to, jak pan rozwiązuje te problemy, z którymi pan się teraz spotyka w swoich codziennych obowiązkach?
Myślę, że ma to ogromny wpływ, ponieważ z natury jestem człowiekiem społecznikiem, a więc dobro człowieka ma dla mnie największe znaczenie. Jestem wolontariuszem, ale także członkiem Ochotniczej Straży Pożarnej w Górnym i też myślę, że te wsparcie moje społeczne po wyborach będzie takie samo jak teraz, a więc będzie mi zależało na dobrze każdego z mieszkańców, a więc będę dążył do tego, żeby polepszać tą sytuację mieszkańców i pomagać. Jeżeli będzie taka potrzeba, zawsze będą Państwo mogli liczyć na moją pomoc.
W tej chwili jest pan bezproblemowo dostępny na Facebooku. Wystarczy napisać, odpisuje pan, numer telefonu jest powszechnie znany. Zostanie pan burmistrzem. Nadal będzie pan utrzymywał tego typu kontakt z ludźmi, czy przyhamuje pan ten kontakt?
Powiem szczerze, że nigdy mi nie przyszło na myśl, żeby ograniczać ten kontakt z mieszkańcami. Dzisiejszy dzień zacząłem od pierwszego spotkania o godzinie 7. Podczas, można powiedzieć, że przyszłej kampanii, ale także kolejnych 5 lat będę dostępny dla mieszkańców i będę starał się rozwijać ich prośby, potrzeby. Nawet w moim programie, czy też programie grupy, z którą będę chciał w przyszłości współpracować, będzie nowe otwarcie urzędu, czyli dostępność też dla mieszkańców terenów wiejskich, czy to poprzez konsultacje wiejskie, konsultacje prawne w świetlicach wiejskich, czy też jeżeli będzie potrzeba poinformowania mieszkańców o pewnych zagadnieniach, na przykład o programie Czyste Powietrze, żeby zachęcić ich do korzystania z programów dotacyjnych, to też będę dążył do tego, żeby urzędnicy mieli lub też pełnili dyżury w świetlicach wiejskich i na terenach wiejskich, bo też jest to ważny teren, żeby na przykład przysłowiowa pani Krysia miała dostęp tak naprawdę do wsparcia wykwalifikowanych urzędników i pomoc w bieżącej realizacji swoich problemów.
Myśli pan, że jest to realne? Dlatego, skąd to pytanie? Stąd, że część urzędników na pewno jeszcze żyje mentalnością dawnych lat. Sam to czuję. Ciężko zmienić przyzwyczajenia obecnych urzędników. Znalezienie nowych osób w ich miejsce może być trudne, bo no nie mamy jakiegoś bogatego rynku pracowników, z których moglibyśmy wybierać. Czy da się taki cel osiągnąć, który pan stawia przed sobą?
Uważam, że jest to cel realny, wystarczy tylko dobrze pokierować pracowników i pokazać im inne możliwości, inne szanse działania i myślę, że urzędnicy przystaną na to i będą chcieli wspólnie realizować wspólną ideę dla dobra mieszkańców i gminy Gołdap.
Na zakończenie naszej rozmowy takie pytanie aktualne. Jak pan ocenia jakość utrzymania zimowego dróg gminnych, gminy Gołdap, dróg powiatowych, dróg wojewódzkich tutaj na naszym terenie?
Na pewno utrzymanie, czy też bieżące utrzymanie dróg jest problemem, ponieważ no sam mieszkam też na terenach wiejskich, ale no jadąc dzisiaj do pana redaktora do studia, też miałem kilka razy możliwość rzucenia autem, a więc no tutaj będziemy dążyć do zwiększenia tej jakości poprzez na przykład włączenie na terenach wiejskich rolników do procesu odśnieżania dróg, bo oni wiedzą, o której godzinie tą drogę trzeba odśnieżyć, o której godzinie przyjeżdża mleczarka, o której godzinie jedzie autobus, a więc no tutaj w ten sposób moglibyśmy obciążyć firmy świadczące te usługi na terenie miejskim, żeby one miały tą większą dostępność na terenie miejskim i zapewniły tą jakość odśnieżania dróg, czy to na drogach, ale także na parkingach. Przykładem jest parking przy szkole podstawowej numer 3, ten duży pomiędzy biblioteką a wojskiem. No dzisiaj, na dzień dzisiejszy, na tym parkingu 5, przepraszam.
Przy numer 5.
Będzie bardzo ciężko jechać, sam dzisiaj tam zaparkowałem. Stoi mało aut, może z tego względu, że należałoby też zaplanować w przetargu dotyczącym odśnieżania czy też zimowego utrzymania ulicy, odśnieżanie parkingów miejskich.
Będą na to pieniądze? Jak pan myśli? Bo to nie są małe pieniądze odśnieżyć, no może już nie do idealnie czarnej nawierzchni, ale pozbyć się tego śniegu w taki sposób, żeby i tej kaszy nie było i było posypane jeszcze dodatkowo.
No jest to zadanie własne gmina, więc na tego typu zadania burmistrz powinien znaleźć pieniądze i wydzielić tą część budżetową, a więc myślę, że uda się znaleźć te pieniądze na tego typu działania podstawowe, które wkraczają tak naprawdę w podstawową ideę działania samorządu gminnego.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę i dziękujemy państwu.
Dziękuję serdecznie. Dziękujemy.